No cóż, 38. Do niszczarki proszę.
Nieźle.
Poproszę kopertę na środek. Zadowolony, ja obłożę. Zadowolony pan z wyniku kopertowego?
Jak najbardziej, tak myślałem, że 4 będzie, tak więc
Nieźle, prawda? Tak jest, 4.
bardzo dobrze bym powiedział.
Dobrze. Ja od razu panu powiem, żeby było jasne, że zainteresowany jest tylko, jestem jedną z pana kopert.
No ja nie zapytam się, którą, bo i tak mi pan nie powie.
Powiem.
Tak? No to słucham.
Tak. Ja chcę kupić tylko jedną kopertę. I będziemy licytować tylko jedną.
Chciałbym sprzedać wszystkie. Czy będzie taka możliwość?
Nie.
Mogę sam wybrać tą kopertę?
Nie.
Nie, ja chciałbym sprzedać albo wszystkie, albo zabiorę wszystkie do domu.
A ja chcę kupić kopertę 23.
Za ile?
Za 1000.
O, nie, za mało. Za mało.
Za 2.
Nie, też za mało. Może jakaś inna propozycja.
Bo pan chciał wszystkie sprzedać, tak?
Tak.
A za ile wszystkie?
Nie, nie będę mówił dużych kwot, może tak racjonalnie 12 tysięcy. 3 tysiące za sztukę.
Dam 3000 za wszystkie.
Nie, troszkę za mało. Troszkę za mało, zostaję przy swoich 12 tysiącach.
No, 12 tysięcy to jest za drogo za te 4 koperty. To może wróćmy do koperty 23. Ile pan chce za nią?
A jak powiem, że 23 nie jest na sprzedaż?
No, ale jak to? Przy 12 tysięcy chciał pan za wszystkie, prawda? Czyli była na sprzedaż.
No, panu na niej zależy. No, może coś tam być, może być również i minus albo zero. Jeśli miałbym ją sprzedać, to powiedzmy za 3000 złotych. Tylko tą kopertę.
Proszę 3000 do studia.
3000 pana, a moja koperta numer 23, tak? Sprzedana?
To którą teraz sprzedajemy?
26 sprzedana?
Myślę, że tak. Tak.
Dobrze. Którą jeszcze chciałby pan sprzedać?
16.
A za ile?
Za taką samą kwotę 3000 zł.
A 27?
4000.
36?
3000.
Za 36 dam 1000 zł.
No za mało. Za mało. Zostaję nadal przy 3000 albo nie sprzedaję.
No w zasadzie dobrze, bo ja od początku mówiłem, że mnie interesuje tylko 23. Ewentualnie mogę zaproponować swoje kwoty za te pańskie koperty.
No to słucham.
Jak się pan nie zgadza, to już trudno.
To słucham.
Za te trzy koperty mogę dać panu 3000 zł. Po 1000 za każdą. Albo dowolną za 1000.
Trochę za mało. Powiedziałbym nawet bardzo.
No tak się panu wydaje.
No tak mi się może wydaje, ale...
No, bo ja proponuję więcej niż tam jest.
No ja do końca nie wiem, ile tam jest, tak więc będę zostawał przy swoim po prostu. 9000 za 3.
Dobrze, którą kopertę sprawdzimy?
36.
Dawałem za nią 1000, prawda?
Tak.
To proszę sprawdzić, co tam jest.
0.
Zero. Proszę z powrotem. Czyli proponowałem więcej niż tam jest, prawda? Tak. Sam pan wybrał kopertę, nie ja wybierałem.
Zgadza się.
Nadal, panie Grzegorzu, 3000 aktualne za te koperty.
Skoro może 36 odpadła, to moja propozycja by wynosiłaby 5000 za te dwie koperty.
Nie. Mówiłem, że tylko na moich warunkach. Bo ja chciałem 23 kupić, już mam. To, na której mi zależało. Na tych kopertach mi nie zależy. Mogę dać tyle, ile proponuję. 3000.
Nie, za mało. Jednak zostaję przy swoich kopertach. Co będzie, to będzie.
Którą otwieramy kolejną?
27.
Proszę bardzo.
2000, prawda?
2000 zł.
Poproszę, połóżmy z powrotem. Czyli w sumie jest 2000, tak?
Tak.
Proponowałem 3000 za 3 koperty. Mówiłem, że proponuję więcej niż tam jest. Teraz kwestia jest, czy pan zaufa, czy nie.
No ciężko troszkę w tej chwili.
Panie Grzegorzu, nadal 3000 aktualne.
Na razie się sprawdzało to, co pan mówił. A ja jednak zostanę przy swojej kopercie 16. To jest troszkę, 3000 to jest za mało za tą kopertę, uważam. Myślę, że tam jest troszkę więcej.
Tam jest mniej.
Być może. Jednak ja myślę, że coś tam będzie, a przynajmniej zabiorę kopertę.
To pana propozycja jaka w tej chwili jest? A ja się zastanowię.
4000 zł za tą kopertę.
Pan chce 4000 za szesnastkę, tak?
Tak.
5000 dam za wszystko.
Co radzisz?
No może być to 5. Albo 6.
Może czy...
Bo będzie w sumie 8000, będzie w sumie, prawda? Bo tam mamy już 3.
Narzeczona mądrze mówi 6000 za te 3.
Ale na początku mówiła 5.
Powiedziała, że może być 6,
5 i plus dla mnie coś musi zostać.
Zaczyna się. To już pan Grzegorz coś kupi.
Jakiś 1000 albo 2 przynajmniej.
Dlaczego ja mam kupować?
a będę miał z większej kwoty do wyboru coś. Tak więc...
No to może 23 zamienimy na 16.
Nie, nie chcę 23. Chcę 16.
Nie chce pan 23, tak?
Nie.
To niszczymy 23. To moja koperta. I co? 5000 nie?
6 i zakończymy grę.
Pamięta pan, jak mówiłem, że jak daję 3000, to już więcej niż tam jest, prawda?
Zgadza się.
Chce pan sprawdzić, co jest w szesnastce? Tam jest 200 złotych.
Proponuję 5000.
Brać?
Będzie 2200. Zamiast 2200 można wziąć 5000. Plus te 3, 8.
Brać?
Weź.
Tak się składa, że ona ma zawsze rację. Wezmę 5000 i to, co mam, czyli 3 razy 8. Panu sprzedaję te 3 koperty.
5000 do studia, proszę. Co pan powiedział? Kto ma rację, bo nie usłyszałem?
Moja narzeczona.
A, pani Malwina ma zawsze. Tak jest, naprawdę?
No zazwyczaj ma rację, niestety, dla mnie.
Dziękuję bardzo. Tu mamy 5000. Kładę je po pana stronie, prawda? I biorę kopertę. Tak?
Tak.
Albo nie.
To bo proszę zastanowić się, przedyskutować. Proszę bardzo. Panie Grzegorzu, pan się poradzi, pani odpowie.
Jak mówisz? Co jest w tej 16?
Koperta.
Kopertę?
Mhm.
A jak tam jest minus 100?
Nie jest.
Tak mówisz?
No.
Ale ja powiedziałem, ile tam jest. 200 złotych.
To 5000 koperta.
Tak? 5000 i koperta.
Dobrze. Czyli pan ma 3000, prawda?
Tak.
Tutaj plus te 2000, bo tworzyliśmy.
Tak.
I koperta 16.
Tak.
Dobrze, niech tak będzie. Proszę otworzyć szesnastkę.
200.
No tak jak mówiłem.
No niech będzie, no trudno.
No, też jest dobra wygrana, prawda?
Ja jestem zadowolony.
Co prawda można było mieć 8000, tak?
Również i 100, również i minus.
Ale 5200 też super, tak?
Zgadza się.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję również.
Dziękuję panu, gratuluję.
Dziękuję również. Planu nie miałem żadnego. Po prostu miałem go przechytrzyć. Nie udało się, on mnie przechytrzył. Oszukał mnie. Znaczy <laughs> Oszukać to nie oszukał, powiedział prawdę. Tylko ja mu nie uwierzyłem.
Gra w ciemno czeka również na państwa, aby tutaj zmierzyć się ze mną. Należy wysłać SMS o treści start pod numer 75 550. Dziękujemy i do zobaczenia w kolejnej grze w ciemno. Pani Malwino, dziękuję również. Do widzenia.